Gdy zapada zmrok, młody szofer Benny przemierza ulicę Los Angeles, przewożąc dwie młode kobiety. Szybko okazuje się, że skrywają wielką i zabójczą tajemnicę. Tak, tak, doskonale wiemy, dokąd to zmierza. Nocne kły miały być horrorem o wampirzycach, które wprowadzają w mieście własne porządki. Ale wyszło, jak to zazwyczaj w przypadku takich produkcji. Wizualna perełka, która jest fabularną wydmuszką. Film Adama Randalla i Brenta Dillona wygląda naprawdę doskonale, ale nie jest to trudne w dzisiejszych czasach, szczególnie biorąc pod uwagę stylistykę, czyli mrok połączony z nasyconymi neonowymi kolorami. Wcześniej robiły to John Wick, Kate czy Gunpowder Milkshake. One również znane są z fabularnych braków. Od samego początku film ma mocny klimat serii Underworld. Dwie strony walczą ze sobą o kontrolę nad terytorium w pełnym mroku, pod nosami ludzi, którzy niczego się nie spodziewają. To prosta historia, ale nie spodziewałem się niczego więcej po tym filmie. Jednak chciałbym, aby ta fabuła została chociaż dobrze wyegzekwowana i miała na siebie pomysł. W tym materiale przejdziemy sobie przez najważniejsze elementy fabularne filmu Nocne Kły, albo w oryginale Night Teeth. Dlatego uwaga, na pewno pojawią się tutaj spoilery. Już na samym początku słyszymy narrację Blair i Zoe, czyli aktorek Debby Ryan i Lucy Fry, które tłumaczą, jak wygląda rywalizacja i układ pomiędzy wampirami i ludźmi w Los Angeles. Wampiry mogą koegzystować i nie są tępione przez ludzi, jeśli przestrzegają pewnych zasad. Między innymi tej, że dzielnica Boyle Heights jest poza dostępem wampirów. Jednak, gdy zapada mrok, wampiry mają plany przejęcia kontroli oraz likwidacji organizacji, która trzyma pokój pomiędzy dwoma gatunkami. Za całą sprawę odpowiedzialny jest Wiktor, wampir, który nie chce żyć w cieniu bossów, a chce przejąć kontrolę i sam dyktować wszystkim warunki. Naszym głównym bohaterem jest Benny, który tego feralnego wieczoru przejmuje pracę szofera od swojego brata Jaya, który musi tej nocy zająć się czymś innym, a mianowicie odwetem na wampirach, które porwały jego kobietę, a także złamały pokój. Benny przyjeżdża pod dom, aby odebrać dwie kobiety, Blair i Zoe, które przez całą noc mają zamiar odwiedzać różne imprezy w Los Angeles. Znalazł się przez przypadek w miejscu, które było przeznaczone dla jego brata, czyli Jaya.
Bo Wiktor zlecił Blair i Chloe upolowanie Jaya i dowiezienie go na miejsce ostatecznej potyczki między wampirami a ludźmi. O Bennym, czyli naszym głównym bohaterze, wiemy tak naprawdę trzy rzeczy. Jest dobrym uczniem, chce być muzykiem i produkuje swoje kawałki, a także kocha swoją rodzinę z abuelą, czyli babcią na czele. Jest to standardowo opisana postać, która wraz z posuwaniem się fabuły naprzód ma ewoluować, a historię mamy obserwować właśnie z perspektywy outsidera, który nie jest przygotowany na to, co go spotka. Szybko dowiadujemy się, że Jay ze swoimi chłopakami chce wymierzyć sprawiedliwość, ponieważ wampiry złamały pokój trwający już od trzech pokoleń. Jay w pewnym momencie mówi, że gdy ta noc się skończy, zostaną albo oni, albo my. Co ciekawe, Wiktora, czyli prowodyra całego zamieszania, gra w tym filmie Alfie Allen, którego możecie kojarzyć z pierwszej części Johna Wicka, bo to postać grana przez tego aktora była prowodyrem sytuacji, która doprowadziła do powrotu Johna Wicka z emerytury. Benny, jak to w takich filmach wydarza się najczęściej, wmieszał się w całą sprawę z powodu zbiegu okoliczności. W pewnym momencie zajrzał do torby pozostawionej przez Blair i Zoe i okazało się, że jest ona pełna pieniędzy zbroczonych krwią. Gdy udał się na poszukiwanie dziewczyn, okazało się, co robią. Znajdowały się w jednej z miejscówek, w której wampiry mogą napoić się krwią tych, którzy na to pozwalają. Bo jest to jedna z zasad, które poznajemy na początku filmu. Wampiry mogą żywić się krwią wyłącznie tych, którzy ją ofiarowali. A właściwie ofiarowali siebie i swoją krew. Muszę przyznać, że napięcie w tym filmie jest naprawdę dobrze zbudowane. Czuć klimat, czuć zbliżający się przełom, który może doprowadzić do niekorzystnych dla naszego bohatera wydarzeń, ale nie za bardzo jest się w tym filmie czego bać. Dość szybko dowiadujemy się, jak skonstruowany jest ten świat i do czego ta noc zmierza. Skrawki mitologii, które poznajemy w tym filmie, są naprawdę ciekawe, ale jednocześnie cały ten świat jest jakiś taki zbyt prosty i zbyt przewidywalny. Plan Wiktora składa się z dwóch elementów. Dziewczyny udają się w pewne miejsce, aby pozbyć się ludzi, a także części bossów rodziny wampirzej. Wiktor natomiast zajmuje się resztą. Widzimy go na przykład podczas spotkania z bohaterkami granymi przez Sydney Sweeney i Megan Fox. I niestety, choć miałem wielką nadzieję, że postać grana przez Megan Fox będzie miała w tym filmie na imię Jennifer, tutaj puszczenie oczka do filmu Jennifer's Body, miała na imię Grace, no i moje nadzieje legły w gruzach, niestety. Benny jako główny protagonista filmu z każdą sceną coraz mocniej się rozwija i zdobywa w sobie odwagę. To doprowadza do tego, że jego relacja z Blair, graną przez Debby Ryan, zdecydowanie się zacieśnia. Do tego stopnia, że Blair wylewa cały exposition dump na Bennego, a później Palą sobie jointa, wydmuchując dym z ust do ust. Jakież to romantyczne. Ta relacja Blair i Benny'ego jest naprawdę topornie napisana. Ja rozumiem, że mamy tutaj wampirzycę o ciele Debby Ryan, którą możecie kojarzyć między innymi z serialu Insatiable, czyli Nienasycona. Natomiast później dowiadujemy się, że Blair została przemieniona w latach siedemdziesiątych, a więc zakładamy, że ma co najmniej sześćdziesiąt kilka lat. Benny natomiast jest chłopakiem, który studiuje, a więc ma nie więcej niż dwadzieścia dwa lata. No i gdy o tym pomyślimy, sytuacja zaczyna się robić bardzo niewygodna. Co ciekawe, po raz kolejny postać grana przez Debby Ryan musi być tą wholesome girl, nawet będąc wampirzycą, która jest bardzo miła i pomocna. Być może nie potrafią dla niej napisać innej postaci, albo ma to zaznaczone w kontraktach. W pewnym momencie drugiego aktu pojawia się trzecia, a właściwie nawet czwarta strona konfliktu. Oprócz wampirów, postronnych ludzi oraz ludzi walczących z wampirami, mamy Night Legion, czyli Nocny Legion, łowców wampirów, która wygląda trochę jak organizacja założona przez potomków Van Helsingów. Wszystko dlatego, że posługują się kuszami i są kimś na wzór podziemnej policji polującej na wampiry. Mamy śmieszną scenę, w której widzimy jednego z przedstawicieli Nocnego Legionu, który przypomina jakiegoś dalekiego kuzyna Blade'a. Co ciekawe, Night Legion pojawia się w tym filmie wyłącznie w momentach, gdy dochodzi do jakiegoś spięcia i na moment nasi bohaterowie muszą zostać wytrąceni z równowagi. Ta organizacja nie przydaje się, nie jest istotna nawet w finale tego filmu. Dlatego domyślamy się, dlaczego została wprowadzona do tego filmu. Chodzi oczywiście o potencjalny sequel. Gdy dochodzi do finału, nasz główny bohater Benny bardzo mocno mężnieje. Decyduje się na podjęcie trudnej decyzji i próbę uratowania brata, który został pojmany przez Wiktora i służy mu jako ludzkich rozmiarów pojemnik na krew. Oprócz Jaya jest również dziewczyna, którą należy uratować. Wiadomo. Benny ratuje wszystkich, rozbija ścianę samochodem o świcie, przez co Zoe i Wiktor zostają usmażeni. Blair i Benny zostają ranni, dlatego Blair postanawia przemienić go w wampira, a jednocześnie napoić się jego krwią, aby zaleczyć rany, co doprowadza do takiego dziwnego perpetuum mobile. Benny przeżywa, staje się wampirem i wszyscy żyli długo i szczęśliwie. Oczywiście do wspomnianego potencjalnego sequela, bo Jay ma jasny plan na przyszłość. Ostrzega Bennego, że teraz wszystko się zmieni, a sam zamierza przyłączyć się do Nocnego Legionu. Okazuje się, że wszyscy chcą tworzyć własne uniwersa. Bardzo dziwna jest ta wampirza mitologia przedstawiona w tym filmie, bo tworzenie wampirzej siatki mafijnej z bossami na czele wydaje się dość dobrym rozwiązaniem, ale jednak wampiry mają odbicia w lustrze, wampiry piją sobie koktajle na bazie krwi, wampiry jedzą, co prawda, okazuje się, że są quasi kanibalami, bo Wiktor zjada Marię, czyli dziewczynę Jaya, ale wciąż rzadko zdarza się, aby wampiry w jakiejkolwiek mitologii, w jakimkolwiek uniwersum żywiły się czymś innym niż krew. Cały ten klimat, cały ten anturaż ma naprawdę spory potencjał. Jednocześnie ten film, czyli Nocne Kły, jest bardzo miałki i przegadany. Mało w tym wszystkim akcji, mało w tym wszystkim krwi, mało w tym wszystkim pokazania życia wampirów. Nie ma tak naprawdę nawet żadnej rywalizacji pomiędzy wampirami a ludźmi. Oczywiście wszystko można zrzucić to na karb tego, że akcja filmu dzieje się podczas jednej nocy. Ale come on. Wiem również, że twórcy grali oczywiście na Debby Ryan, która jest piękną kobietą i coraz bardziej znaną aktorką. Grano również na twarz Jorge Lendeborga juniora, bo jest to aktor znany z filmu Bumblebee. Ale wszystko to jakieś puste, a dodatkowo Lucy Fry nie ma raczej szczęścia do współpracy z Netflixem. Najpierw średniawo przyjęte mimo wielkiego hype'u Bright, a teraz bardzo mierne Night Teeth. To tyle ode mnie, teraz czekam na wasze opinie. Czy widzieliście już film Nocne Kły? Czy może czekaliście na moją opinię, aby po niego sięgnąć i teraz nie wiecie, czy się za niego zabierać? Dajcie znać w komentarzach, a my widzimy się w kolejnych materiałach wideo. Dziękuję wam za dzisiaj, trzymajcie się, cześć!